Hejo, ostatnio pytałam was na Instagramie, który film chcielibyście zobaczyć najpierw. I w większości postawiliście na ulubieńców zimę, tak zapraszam serdecznie do oglądania. od masek i na pierwszy ogień pójdzie maska pechowa od Cafe Mimi. Pechowa, bo zawiera wszystkie elementy równowagi pech w sobie, czyli proteiny, emolienty i humektanty. Mamy tutaj m.in. olej żożoba, olej z awokado, masło shea, depantenol i aminokwasy jedwabiu. Ja ogólnie ostatnio zauważyłam, że bardzo polubiłam się z maskami czy odżywkami, które mają w składzie masło shea, więc teraz, kiedy kupuję kolejne odżywki, zamawiam kolejne odżywki, to już szukam takich, które właśnie to masło shea zawierają, bo wtedy mam większe prawdopodobieństwo, że taka odżywka czy maska mi się sprawdzi. Producent poleca zostawiać ją na włosach na około minutę, bo jest to ekspresowa maska do włosów, ale szczerze mówiąc po jednej minucie oczywiście mamy jakieś tam efekty, w sensie włosy są e, trochę odżywione, ale nie jest to aż taki efekt, jaki uzyskuję, kiedy trzymam tę maskę od 40 minut do e, godziny, bo u mnie e, to jest taki czas optymalny trzymania maski e, pod czepkiem. Bardzo właśnie lubię nałożyć na całe włosy, najlepiej wilgotne włosy, bo wtedy fajnie się rozprowadza, chociaż po suchych włosach też sunie przepięknie. E, następnie trzymam ją pod i pod turbanem z mikrofibry e, daję później szampon na samo skrojowe spukuję i przychodzę do zamknięcia piagnancy emolientem. Jest naprawdę genialna, pięknie podbija skręt włosów. Ostatnio użyłam jej przy myciu też, kiedy używałam, testowałam żelu z Diva, Diva Curl e, i naprawdę genialnie podbiła mi ten skręt. Włosy były bardzo równomiernie skręcone, co u mnie się rzadko sprawdza. Zazwyczaj jest tak, że któryś z włosy kręcą się bardziej, któryś mniej, które są bardzo bardziej falowane, a któryś mocniej kręcone. A po jej użyciu włosy były naprawdę równomiernie skręcone, także naprawdę. Ja się z nią polubiłam, świetnie odżywia te włosy i wiem, że po zastosowaniu tej maski będę miała taki naprawdę całkiem dobry dzień głosowy. Jeśli chodzi o kolejną maskę, to raczej domyślacie się, jaka to będzie, ponieważ przez ostatnie kilka filmów mówiłam o niej cały czas i też wspominałam o tym, że na pewno pojawi się w ulubieńcach zimy. Jest to oczywiście maska drożdżowa od babuszki Agafi i jest to propozycja emolitowo-humektantowa w teorii. Oczywiście ze składu tak to wynika, ale moje włosy aż tak tych humektantów nie wyczuwają. Ogólnie ja nie, nie lubię się za bardzo z humektantami. W odżywkach czy maskach. Kiedyś się bardzo z nimi lubiłam, w tym momencie moje włosy aż tylu ich nie potrzebują, ale mimo wszystko moje włosy nie wyczuwają tak bardzo humektantów w tej masce, dlatego świetnie sprawdza mi się jako zamknięcie pielęgnacji emolientowe. Jest też genialna jako myjadło, świetnie domywa skórę głowy z samego sebum, ale też dobrze doczyszcza olej ze skóry głowy i go fajnie emulguje też z długości. Także jest to maska HIT, kosztuje chyba poniżej 10 zł, mamy tutaj 300 ml I jedynym minusem jest to, no może nie minusem, takim no neutralnym punktem, ponieważ jest to sprawa indywidualna, że dla mnie ona śmierdzi trochę chlorem. Ludzie mówią, że to jest zapach chleba, może jakiejś drożdży. Ja wyczuwam ten chlor i już o tym wam kilka razy mówiłam, że jak ją wącham, to czuję jakbym. Wchodziła na basen i e, brała taki głęboki oddech e, i czasem aż nie przez to szczepiło, kiedy <grydy> to wącha. E, dla mnie to jest klor, ale to nie przekaza mi aż tak bardzo, żebym z niej rezygnowała, bo jest naprawdę genialna. E, tak jak mówiłam, świetnie jako zamknięcie pragnacji się sprawdza i do mycia skóry głowy e, i też po prostu odżywka emolitowa czy emolitowo-magnetowa na długość. E, teraz przejdę do produktu, bez którego w tym momencie nie wyobrażam sobie dnia. Od kilku. Parę miesięcy używam go, dzień w dzień, po kilka razy dziennie I naprawdę nie wyobrażam sobie rezygnacji z niego w tym momencie I myślę, że nawet jak mi się skończy, to na pewno zamówię sobie kolejną buteleczkę Buteleczkę, ponieważ jest to serum do włosów Używam je i rano, i w ciągu dnia, i wieczorem przed pójściem spać Jest to serum z Insight, są to te kryształki w płynie No jest po prostu przeboskie, nie dość, że przepięknie pachnie, naprawdę Przecudny zapach jest słodki, ale nie jest duszący, jest taki naprawdę <gryw> bardzo przyjemny. Dodatkowo. Super, naprawdę super zabezpiecza włosy i w ciągu dnia i na noc bardzo dobrze to robi. Nie przetłuszcza włosów, nie obciąża ich i jest po prostu hitem. Sprawdza się i u włosów kręconych i u prostych, ponieważ codziennie też używam go na włosach moich koleżanek z prostymi włosami i w ogóle u nich nie ma tego efektu obciążenia czy tych strączków, które często się pojawiają po jakichś takich cięższych produktach. Nic z tych rzeczy. Naprawdę piękne daje efekty, pięknie nabłyszcza włosy, no i jest po prostu hitem. I mimo tej ceny jest. Jestem pewna, że nawet jak mi się skończy, to koniecznie będę chciała kupić. Teraz przejdę do produktu, który jest moim hitem wszechczasów. I myślę, że mogę w tym momencie śmiało stwierdzić, że póki co jest to kosmetyk numer jeden dla kręconych włosów według mnie. Jest to krem stylizujący, który pojawiał się już u mnie na kanale w oddzielnej recenzji i też w paru filmach po prostu z myciem. Jest to krem który zmienił całkowicie moje spojrzenie na stylizatory, ponieważ kiedyś nie wyobrażałam sobie kompletnie używania kremów do stylizacji, ponieważ zawsze kojarzyły mi się z takim efektem tłustości, efektem obciążenia, a ten krem zmienił moje spojrzenie o 180 stopni. Daje piękne efekty, piękną definicję, ale przy czym nie obciąża kompletnie włosów. Świetnie utrzymuje te włosy w ryzach, więc mogę śmiało je cieszyć się dobrym efektem przez kilka dni, dobrze je bardziej utrzymuje. Te włosy się nie rozpadają po godzinie jak przy wielu kremach. Naprawdę jest po prostu boski. Jeśli chodzi o niego, to ja się nie będę jakoś za bardzo rozpowiadać, ponieważ mam, tak jak wcześniej wspomniałam, o nim całą recenzję, więc do niej was na górze odeślę, ale chcę wam powiedzieć, że Jessica Confident Coil Styling Solution to jest mój hit i byłabym, szczerze mówiąc, nieszczera z Wami, gdybym o nim w tym filmie nie wspomniała, ponieważ używałam go prawie przez całą zimę i naprawdę był ze mną prawie przy każdym myciu. I przepraszam Was, że trochę Was kuszę, mimo że nie jest dostępny teraz nigdzie, ponieważ wykupiliście go doszczętnie po mojej recenzji i teraz trochę się obawiam, że nigdzie go nie dostanę, kiedy już mi się nawet skończy. Także trochę jestem przestraszona tym faktem. No ale nic, mam nadzieję, że gdzieś sam jakoś go dostanę w rozsądnej cenie, która nie przeprawnie mnie ozewał. Ale musiałam wam o niej powiedzieć, ponieważ jest to naprawdę mój najlepszy kosmetyk, którego do tej pory używałam. Ech, no i był ze mną przez całą zimę i mam nadzieję, że będzie ze mną na zawsze. Chyba, że może znajdę w przyszłości jakiś jeszcze lepszy kosmetyk, ale zobaczymy, póki co jest to mój numer jeden wszech czasu. Teraz kolejny kosmetyk slizujący, tym razem żel Carol Jelly od Umberto Giannini. Jest to żel humektantowy, dzięki czemu daje nam niesamowitą objętość. On dosłownie potraja nam wizualnie, oczywiście, ilość włosów. Więc jeśli chcecie mieć taką sytuację, że wchodzicie przez jakiś próg na wesele, na jakąś imprezę, cokolwiek innego, i wszyscy odwracają się do Was i mówią: Wow, ile ona ma włosów! To użyjcie tego produktu. To jest właśnie kwintesencja tego produktu. On daje naprawdę niesamowitą objętość lwa dosłownie, ale nie takiego negatywnego, którego kojarzycie po zrozesaniem włosów na sucho. To nie jest taki lew, to jest bardzo dobry lew. Może nie daje jakiejś świetnej definicji, nie podkreśla jakoś pięknie tych lochów, ale za to daje niesamowitą objętość i w takie dni, kiedy chcę, żeby ta fryzura miała takiego charakteru, kiedy chcę, żeby tych włosów było naprawdę dużo, to właśnie używam tego żelu i jestem z tego bardzo zadowolona. I może kogoś to zainteresuje, że ten żel jest wegański oraz CF. Także dla zainteresowanych tematem, myślę, że to jest całkiem spoko informacja. Teraz przejdę do przedostatniego kosmetyku. Będzie to szampon łagodny od Sylveco, odbudowujący szampon pszeniczno-owsiany. To, co mam na jego temat do powiedzenia, to jest oczywiście to, że dobrze dobywa skóra głowy i z jej sebum, i z oleju, który ewentualnie kładziemy na skórę głowy, podczas olejowania skóry głowy ale też to, że ma genialny zapach, przepiękny jest ten zapach dobrze wiecie, że jestem w punku zapachów cytrusowych, trawy cytrynowej i to jest właśnie typowy zapach trawy cytrynowej, przepiękny naprawdę uwielbiam go i dzięki temu moje mycie staje się o wiele przyjemniejsze i ten zapach jest po prostu wszędzie w całej łazience, także naprawdę go z tego względu bardzo lubię teraz ostatnim produktem będzie już rzecz nie będzie to już kosmetyk, ale raczej rzecz która uratowała mnie od załamania psychicznego. W grudniu byłam u fryzjera i o samej tej wizycie i o tym wszystkim, co się wokół tej wizyty działo, raczej Wam teraz nie będę opowiadać. Może nagram jakiś oddzielny odcinek na ten temat, jeśli jesteście zainteresowani. Ale jestem też świadoma, że wiele osób już ma dość tego tematu i poruszania tego tematu i kiedy tylko napomknę cokolwiek o tej wizycie, to już wiele osób ma do mnie pretensje o to, że cały czas to poruszam. Chociaż nie, staram się naprawdę unikać tego tematu, ale no, jest to jednak nieodłączny element mojej, mojego bycia na moich social mediach, ponieważ kiedy mam źle wykonane cięcie, to odbija się to cały czas na moim samopoczuciu, na tym, jak wyglądają moje włosy, a to cięcie było wykonane naprawdę źle. Włosy były obcięte krzywo, były okropne, okropnie duże warstwy pomiędzy nimi, w ogóle nie było to nijak połączone, miałam się ogonki, straciłam kompletnie moją gęstość, moją długość i. To wszystko wyglądało strasznie źle. Doszłam do wniosku, że mimo, że bardzo chciałam zapuszczać włosy do talii, to jednak to zapuszczenie będzie możliwe dopiero wtedy, kiedy będę miała je dobrze obcięte, równo obcięte, nie jakoś krzywo. I będą one wtedy zdrowo, ładnie rosnąć i nie będą w jakikolwiek sposób przerzedzone. I dlatego postanowiłam też kupić nożyczki fryzjerskie. Są to nożyczki Jaguar Pre-Style Ergo. Myślę, że tak się nazywają, ale oczywiście jeszcze link wam dam w opisie, bo nie jestem tego do końca 100% pewna. Wsyła to mojej ulubieńce zimy, ponieważ on. One uratowały moją fryzurę od, y, od tragedii, od przeszedzenia i od bycia po prostu. Lichyn. Moje włosy teraz nabrały gęstości, tej starej mojej dawnej gęstości dobrej, e, i jestem naprawdę zadowolona z tego, jak teraz moje włosy wyglądają, jeśli chodzi o ich kondycję i o cięcie, bo ogólnie oczywiście ja się bardzo nie lubię w tej długości, strasznie nie lubię siebie w długości do ramion. Bardzo źle się z tym czuję i wolę już mieć mniej więcej, no przynajmniej, e, długość do piersi, do biustu. E, oczywiście wolę też dłuższe włosy, ale no przynajmniej no, chciałabym, żeby były dotąd, ale no mniejsze o to. E, wolę, żeby te włosy, zdrowe wyglądały, gęste były, e, niż mieć e, przeludzone włosy, które będą długie. Bo co mi potem, że będą długie, skoro będą źle wyglądały. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. E, ja nie jestem, tak jak wcześniej powiedziałam, jakimś wielkim znawcą nożyczek fryzjerskich. One mi się dobrze sprawdzają. Są takie najbardziej podstawowe nożyczki Guara. kosztowały chyba około 150 zł, e, z promocją chyba 140 jakoś mi weszło. Także nie jest to jakoś mega dużo, a tak naprawdę jest to inwestycja na długi czas, ponieważ takie nożyczki mogą nam służyć naprawdę długo, jeśli je będziemy dobrze przechowywać, jeśli nam nie będą spadać, jeśli nie będziemy ciąć im niczego innego oprócz włosów i oczywiście dbać o ich higienę. Także jestem naprawdę zadowolona, że je kupiłam i że ich używam i że się już nauczyłam mniej więcej ich używać. I oczywiście, odpowiadając na pytania Wasze, które na pewno się pojawią pod filmem, będzie film z cięciem, z pokazywaniem, jak cnę moje włosy. Jak obcina moje włosy, ale oczywiście nie będzie to jakoś niedługo, ponieważ póki co nie planuję takiego cięcia, ale na pewno za jakieś tam powiedzmy 3-4 miesiące taki film się pojawi. Będzie taki, no nie tutorial, bo to nie będzie pokazywanie, tak macie obciąć swoje włosy, <noise> tylko pokazanie po prostu, jak ja to robię i może się jakoś tam zainspirujecie. Także to byli moi ulubienice wszyscy yy, zimy. Myślę, że znalazłoby się jeszcze więcej produktów, yy, które pojawiły się dopiero pod koniec zimy. Ale nie chciałam robić takiego czegoś, że pokazywałabym Wam produkty, których użyłam dwa, trzy razy, a mnie zachwyciły. Wolę odstawić je i przyczekać trochę do wiosny i wtedy o nich dopiero wspomnieć, a teraz mieć po prostu takie pewniaki, których używałam naprawdę przez całą zimę. Dajcie znać, czy kojarzycie któreś z tych produktów. Na pewno Jessicairl i Drogiowo Babuszka Gafi, już będziecie kojarzyć. Jestem ciekawa Waszych opinii, czy może ich używaliście i co o nich sądzicie. Dajcie też koniecznie znać, co sądzicie o tym filmie. Wpadajcie z mojego Instagrama i Facebooka zakręcownik na bloga zakręconia.pl, na grupę Curly z Polska i zapuszczaj z zakręcownią. Widzimy się w kolejnych odcinkach co tydzień, w sobotę. Dajcie łapki w górę, piszcie komentarze i do zobaczenia. Pięknego dnia i na razie. Pa, pa!